Dzień dobry moi drodzy, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Ja się nazywam Natalia i jeśli jesteście na moim kanale jakimś trafem po raz pierwszy, to serdecznie Was zachęcam do tego, żebyście kliknęli subskrybuj i zostali ze mną na dłużej, jeśli oczywiście interesują Was takie treści dietetyczno, treningowo, lifestyle'owe, filmy, w których obalamy mity dietetyczne, czy filmiki stricte modowe, bo i takie pojawiają się na moim kanale. Jeśli takie tematy Was interesują, to koniecznie stawcie subskrybuj i zostańcie ze mną na dłużej. A dzisiaj, moi drodzy, filmik, w którym opowiem Wam o cheat dayu, cheat mealu czy I F Y M, jak ja podchodzę do tematu jedzenia słodyczy, jak to wygląda wszystko u moich podopiecznych i jakie to przynosi efekty i jakie podejście moim zdaniem jest najlepsze w tym, jeśli chodzi o efekty, samopoczucie, spokojną głowę, relacje z jedzeniem. Także jeśli jesteście zainteresowani, to koniecznie oglądajcie do końca. Ale zanim filmik, to mała autoreklama, ponieważ z racji tego, że mamy teraz Black Friday albo Black Week, jak kto woli, to na naszej stronie mamy dwa rodzaje promocji. Pierwsza promocja dotyczy przedłużenia współpracy o kolejne dwa tygodnie. Z kodem dwa tyk plus macie kolejne dwa tygodnie współpracy totalnie gratis, więc w zależności od pakietu możecie zaoszczędzić do stu pięciu złotych. A druga promocja jest promocją na e-booki, w której do dowolnego e-booka dostajecie drugiego e-booka pięćdziesiąt procent taniej. I uwaga, co najważniejsze, rabat, pięćdziesięcioprocentowy rabat dotyczy tego droższego e-booka. Więc dodajecie dwa e-booki do koszyka, wpisujecie kod Black Friday, tak pisany, i ten droższy e-book rabatowany jest Wam o pięćdziesiąt procent. Więc jeśli macie ochotę na coś się czailiście z naszej strony, to teraz wydaje mi się jest super okazja na to. Oczywiście pakiety współpracy możecie wykorzystać w dowolnym momencie, możecie zacząć od stycznia, a pakiet kupić już teraz, także jak tylko chcecie. Natomiast jeśli macie jakieś pytanka, to oczywiście zachęcam do tego, żeby do mnie napisać, najlepiej maila, wtedy mi nigdzie nic nie zginie, na pewno na, tą, na tego maila dostaniecie odpowiedź. A teraz już przechodzimy bezpośrednio do tematu odcinka. Jakiś czas temu bardzo popularne były cheat meale. I jeśli to był cheat meal, to jeszcze powiedzmy, że to było ok. Chociaż sama nazwa cheat moim zdaniem jest taka trochę yy, nacechowana negatywnie, bo cheat oznacza oszukiwać, a tak naprawdę jeśli chodzi o cheat meal, cheat day, czy to coś, co wygląda jak cheat weekend, yy, to oszukujemy tak naprawdę nas samych. Nie trenera, nie dietetyka, z którym współpracujemy, ale nas samych, bo cheat meal jeszcze powiedzmy, że mógłby mieć rację bytu, a zaraz Wam powiem w jakich okolicznościach. Natomiast jeśli cheat meal przeradza się w cheat day, a potem w cheat weekend albo cheat week i po prostu jecie i jecie i jecie i nie potraficie się zatrzymać, to znaczy, że coś tu jest nie tak. Należało tutaj przyjrzeć by się całej Waszej diecie, temu jak wygląda Wasze odżywianie, jak wygląda Wasz cały dzień, jak wygląda Wasza dieta w takim szerszym ujęciu, bo jeśli Was tak bardzo mocno ciągnie do słodyczy, jeśli cały czas macie takie wrażenie, że czegoś Wam brakuje i gdy tylko nadarza się okazja, żeby zjeść coś bardziej przetworzonego, coś yy, wysoko smakowitego, yy, jakieś produkty rekreacyjne, to po prostu nie możecie się zatrzymać i jecie, jecie, jecie i właśnie jeden posiłek, taki bardziej przetworzony, bardziej rekreacyjny, przeradza się w, je-, w cały dzień, przeradza się w cały weekend, a to przeradza się w cały tydzień i nie potraficie powiedzieć stop I tym samym tracicie swoje efekty. Więc ja opowiem Wam o tym, jak należałoby do tematu podchodzić. Trochę może chciałabym zmienić tym filmikiem Wasze podejście do tematu, bo uważam, że można to zrobić lepiej i przy tym mieć bardzo fajne efekty i do tego spokojną głowę. A więc cheat meal jest to taki posiłek po prostu powiedzmy oszukany, który wiele osób traktuje jako takie zbawienie po tych pięciu dniach takiej rygorystycznej diety, gdzie trzymamy się w stu procentach planu. Wiele osób mówi, że taki cheat meal spowoduje obniżenie poziomu kortyzolu, wyrównanie się poziomów greliny, leptyny, super wpłynie na naszą głowę i tak dalej. Natomiast jeśli przez cały tydzień, przez te pięć dni, od poniedziałku do piątku, trzymamy się stricte planu i w tym planie nie mamy żadnych przetworzonych produktów, ale cały czas myślimy o właśnie o słodyczach, o jakiejś pizzy, o tym, co sobie zjemy w piątek czy tam w sobotę, jak już po tych pięciu dniach będziemy, to znaczy, że brakuje nam czegoś na co dzień w naszej diecie. I wtedy, gdy nadarza się tylko okazja i mamy właśnie takie wyjście ze znajomymi, czy na przykład jakąś imprezkę, albo zaplanowany właśnie ten cheat meal, gdy tylko nadarza się okazja, jemy kosmiczne ilości przetworzonego jedzenia i ten jeden posiłek przetworzony przeradza się w cały dzień, przeradza się w cały weekend, a to przeradza się czasami w cały tydzień i nie potrafimy się zatrzymać. I teraz właśnie jest taki okres, czyli tuż przed świętami, gdzie zdarzają się różnego rodzaju właśnie jakieś wigilie y, pracownicze, gdzie już myślimy sobie, no dobra, zaraz są święta, więc co ja tam będę trzymać jakąś dietę, jakieś, będę liczyć kilokalorie, jak i tak zaraz to wszystko zaprzepaszczę w Wigilię. I po prostu wszystkie te spotkania, wszystkie te nadarzające się okazje, gdzie ta nasza silna wola jest wystawiona na próbę, gdzie nie mamy tego swojego takiego schematu żywienia w ciągu dnia, gdzie nasz dzień wygląda trochę inaczej, po prostu te wszystkie sytuacje powodują, że jemy co popadnie, że uważamy, że możemy sobie zjeść jakieś słodycze, jakąś pizzę, jakiegoś grzańca wypić, jakaś tu jakaś imprezka i tak dalej i tych kalorii robi się całkiem sporo w nadwyżce. I jak pokazują badania, ja już to w zeszłym roku też mówiłam, ludzie nie tyją przez sam okres świąt, czyli Wigilia, pierwszy dzień świąt, drugi dzień świąt i ewentualnie w dniu Sylwestra, tylko tyją właśnie przez ten cały grudzień do świąt i potem przez ten okres między właśnie świętami Bożego Narodzenia a Sylwestrem. Więc tutaj, jeśli macie taki, taki, taki te, schemat działania, który właśnie pokazuje, że przez cały tydzień jecie zdrowo, ale cały czas myślicie o tym, żeby zjeść jakąś czekoladę, żeby zjeść jakiegoś batonika, żeby zjeść jakąś pizzę, yy, to znaczy, że ten model żywienia nie jest dla Was. I ja uważam, że w ogóle należałoby z naszego słownika yy, takiego dietetycznego wyrzucić to słowo cheat, cheat day, cheat meal, cheat weekend, cheat week, bo to jest po prostu oszukiwanie samych siebie i sabotowanie swoich efektów. Natomiast ja uważam, jeśli ktoś ma potrzebę zjedzenia czegoś słodkiego, nawet codziennie, to pozwólmy sobie na to i tutaj właśnie z pomocą przychodzi nam IIFYM, czyli coś, co się nazywa If it fits your macros, czyli jeśli coś wpasowuje się w Twoje makrosy. Bardzo wiele osób źle rozumuje właśnie to IIFYM, bo myślą, że jeśli coś wpasowuje się w nasze makro, to znaczy, że to jest ok, że to mogę zjeść.
I nie zważają w ogóle na to y, uwagi, że nie dostarczają odpowiedniej ilości błonnika, odpowiedniej ilości białka, odpowiedniej ilości żelaza wraz z dietą, odpowiedniej ilości tłuszczów, zdrowych tłuszczów, odpowiedniej ilości na przykład wapnia i po prostu ta ich dieta leży, ale makrosy się zgadzają. Więc jeśli chodzi o to I F Y M, to w taki sposób nie podchodźcie do tematu, bo to będzie na dłuższą metę dla Was zgubne, odbije się Wam to bardzo mocno na Waszym zdrowiu, samopoczuciu i po prostu, yy, mimo tego, że ta waga może by nie spadać, to po prostu Wasze zdrowie będzie leżeć i jak tylko zrobicie sobie wyniki badań przy takim po prostu yy, niezbyt racjonalnym żywieniu, to od razu zobaczycie to w wynikach badań, a tego nie chcemy. Chcemy, żeby dieta była zbilansowana, odżywcza, żeby była takim naszym paliwem, ale też żebyśmy mieli w niej miejsce na przyjemności, żeby po prostu ta dieta nas nie ograniczała. I ja zalecam Wam takie właśnie stosowanie tego I F Y M, albo inaczej nazywając zasady osiemdziesiąt do dwudziestu, gdzie osiemdziesiąt procent naszego dziennego zapotrzebowania stanowią produkty odżywcze, mało przetworzone, warzywa, owoce, produkty pełnoziarniste, białko, węglowodany złożone, zdrowe tłuszcze i tak dalej, które będą stanowić taką naszą bazę, taką podstawę diety i ta baza pozwoli nam na zaspokojenie wszystkich mikro, makro elementów i składników mineralnych naszej diety, gdzie będziemy mieć właśnie odpowiednią ilość żelaza, wapnia, magnezu, potasu, błonnika, gdzie te wszystkie podstawowe składniki odżywcze naszej diety będą zaspokojone. I wtedy to dwadzieścia procent możemy przeznaczyć na bardziej przetworzone, rekreacyjne produkty, typu właśnie jakieś batoniki, yy, czy właśnie na przykład jakieś chipsy, albo jakiś kawałek pizzy, czy nawet dwa kawałki pizzy, w zależności od tego, jak dużo to dwadzieścia procent stanowi yy, kilokalorii, bo wiadomo, kobieta, która waży pięćdziesiąt kilogramów, będzie mieć mniej kilokalorii do rozdysponowania na te przetworzone produkty niż mężczyzna, który waży na przykład sto, sto kilogramów. Także tutaj pamiętajcie o tym, że to dwadzieścia procent to dla każdego będzie inna liczba, więc tutaj jeśli potrzebujecie, nawet dla spokojnej głowy, każdego dnia zjeść coś bardziej przetworzonego, coś słodkiego, to zróbcie to. Takie podejście bardzo dobrze sprawdza się i mi, nawet na końcówce redukcji, i moim podopiecznym, bo powoduje, że mam taką spokojną głowę, że wiemy, że jeśli mamy ochotę na kawałek pizzy, kawałek sernika, to jeśli sobie to wbilansujemy odpowiednio w dietę, jeśli sobie to wliczymy, wkomponujemy właśnie w, nasz, w nasze dzienne zapotrzebowanie, to możemy sobie na to, na to pozwolić nawet każdego dnia i po prostu wtedy mamy tą spokojną głowę, nasza relacja z jedzeniem jest właściwa, nie czujemy, że nas do, ciągnie do jakichkolwiek produktów, bo jeśli tylko mamy ochotę, to wiemy, że możemy sobie sięgnąć po tego batonika, czy zjeść na przykład te lody i po prostu wtedy w weekend jesteśmy w stanie bez problemu trzymać się naszego planu, nawet jeśli nadarzają się gdzieś po drodze jakieś pokusy, to my, my wiemy, że możemy po prostu nawet ten kawałek pizzy zjeść i nic się nie stanie. I oczywiście, jeśli nawet to jednego dnia się zdarzy, że to będzie trzydzieści pięć procent naszego dziennego zapotrzebowania i to będą te przetworzone produkty, a innego dnia dziesięć procent, to to jest jak najbardziej okej. Ważne, żeby na co dzień nie odwracać tych proporcji, bo to się bardzo mocno odbije na naszym zdrowiu. Ale jeśli to będą jakieś sporadyczne sytuacje, to nic się nie stanie. Pamiętajcie, że wszystko jest dla ludzi, a najważniejsze to balans i taka spokojna głowa, bo uważam, że relacja z jedzeniem jest niesamowicie istotna i ona przekłada się na nasze efekty. Bo jeśli mamy zaburzoną relację z jedzeniem, jeśli ciągle myślimy o tym, co słodkiego sobie zjemy, czy co, co bardziej przetworzonego sobie zjemy na przykład w sobotę, a od poniedziałku do piątku trzymam się planu, to po prostu jest Błędne koło, bo wtedy, gdy już tylko możemy sobie na to pozwolić, czyli jest sobota albo niedziela i nadchodzi ten wielki cheat meal albo cheat day, to po prostu rzucamy się na to jedzenie i pochłaniamy takie kosmiczne ilości pożywienia, że potem jak sobie podliczymy, ile kilokalorii zjedliśmy od poniedziałku do piątku, a ile zjedliśmy w ten weekend, to okazuje się, że w ten weekend przejedliśmy cały deficyt, który wytworzyliśmy od poniedziałku do piątku, co przekłada się na to, że nie mamy tych efektów, nasza waga nie spada, ponieważ po prostu deficyt został yy, zaprzepaszczony i jesteśmy na zerze kalorycznym albo nawet na surplusie. Jeśli taka sytuacja powtarza się w jeden weekend, drugi weekend, trzeci weekend, czwarty weekend, to okazuje się, że po prostu mam taką totalną stagnację przez parę tygodni, a to przekłada się na to, że po prostu uważamy, że, nasza, że to jest bez sensu wszystko, co robimy, że to nie przynosi żadnych efektów. A klucz tkwi w tym, żeby sobie pozwolić nawet każdego dnia na coś małego, słodkiego, coś małego, bardziej przetworzonego, wliczyć to w bilans, mieć spokojną głowę i dzięki temu będzie nam się łatwiej trzymać naszych planów, naszych założeń, kaloryczności, którą sobie założyliśmy, a to przełoży się na efekty, bo w weekend nie będzie nas tak bardzo mocno ciągnęło do tych przetworzonych produktów, a jak wiemy, na weekend zawsze tych pokus jest najwięcej, bo ten nasz rytm dnia jest zaburzony, nie idziemy do pracy, yy, mamy jakieś spotkania z znajomymi, jakieś wyjścia, imprezy i tak dalej i po prostu nasza silna wola jest wystawiona bardzo mocno na próbę. I jeśli ktoś od poniedziałku do piątku bardzo mocno sobie odmawia tych wszystkich rzeczy, które bardzo by chciał zjeść, w weekend, gdy nadarza się tylko pierwsza lepsza okazja, to po prostu ta silna wola już jest na tak niskim poziomie, że po prostu ulegamy tej pokusie i jemy kosmiczne ilości jedzenia. Ja tu nikogo nie oceniam, sama byłam w tym miejscu, sama tak postępowałam. Dziwiłam się, dlaczego nie mam efektów, skoro od poniedziałku do piątku trzymam się tak mocno planów, a w weekend sobie tylko pozwalam, przecież to jest tylko weekend. A potem jak się okazało, jak odwróciłam to myślenie, jak przeanalizowałam sobie moje odżywianie, jak przeanalizowałam sobie, ile kilokalorii jestem w stanie zjeść w ten cheat meal albo w ten cheat, cheat weekend, gdzie tak bardzo na niego czekam, to uznałam, że to jest totalnie bez sensu, bo ja sobie odmawiam na co dzień czegoś, co chciałabym zjeść, a w weekend i tak zjadam tego dziesięć razy więcej i to się przekłada na to, że efekty mojej redukcji były totalnie mizerne, ale ten czas już za mną, to było siedem, pięć siedem lat temu, także teraz już wiem, że to się u mnie nie sprawdza. Jeśli macie takie same problemy, to spróbujcie tego podejścia, o którym ja wam mówię, bo tak postępują i moi podopieczni, i ja, i to się super przekłada na efekty, na samopoczucie i na to, że ta dieta wtedy nie jest taką dietą krótkotrwałą, tylko to jest taki nasz po prostu styl żywienia już na dłuższą metę, bo jeśli wiecie, że każdego dnia nawet możecie sobie zjeść jakiś kawałek czekolady czy kawałek ciastka, to jestem przekonana, że taką dietę jesteście w stanie stosować do końca życia i nie będzie ona dla Was uciążliwa ani upierdliwa. Uff, nagadałam się, ale chciałam Wam pokazać wiele aspektów tego tematu cheat meala, cheat day'a i tak dalej. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu, zawsze będę niesamowicie wdzięczna za łapkę w górę i kliknięcie subskrybuj, jeśli filmik Wam się podobał. Oczywiście, jeśli macie jakieś pytanka, zapraszam Was na mojego Instagrama, tam na co dzień opowiadam właśnie o moim podejściu do diety, do treningu, opowiadam o podejściu do diety u moich podopiecznych i tak dalej. Więc zapraszam Was serdecznie tam, a my widzimy się w niedzielę za tydzień o godzinie dziesiątej trzydzieści. Ja się z Wami żegnam, do zobaczenia.